Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Nie wiem, jak się dzisiaj czujecie, jaki macie nastrój w sercu. Nie wiem, czy też przez te dwa tygodnie już, odkąd weszliśmy, wstąpiliśmy w nowy okres paschalny, wielkanocny, od liturgii wielkiej, od liturgii Wigilii Paschalnej, czy, czy zobaczyliście, dostrzegliście znaki miłości Boga w waszym życiu. Nie wiem, jak się dzisiaj czujecie, czy serce macie radosne, czy macie zatrwożone, wylękłe, tak jak apostołowie, jak uczniowie, ci tam zgromadzeni razem. To jest czas, kiedy Chrystus przychodzi pośród nas, żeby nas dotykać, żeby dawać znać o tym, że żyje.
Ciekawe jest to, że kiedy Jezus przychodzi do uczniów, przychodzi w momencie takim szczególnym. Warto zwracać na to uwagę też, w jaki, na jakie momenty wskazuje Ewangelia, doświadczenie uczniów Kościoła pierwotnego, w jakich momentach oni doświadczali Jezusa. Dzisiaj ten moment jest precyzyjnie określony. To jest moment, kiedy oni wymieniali się swoim doświadczeniem. Tego, w jaki sposób, w jaki sposób widzieli, próbowali zobaczyć, dostrzec działanie Boga, działanie Chrystusa. Kiedy oni o tym mówili, to wtedy Jezus staje pośród nich. I co się nagle dzieje? Jezus się objawia. Pokazuje siebie samego, pokazuje, daje świadectwo o swoim zmartwychwstaniu, a ci ludzie z tego powodu, że mają serce smutne, że ono jest obciążone różnymi myślami, że jest odrętwiałe, że są przygnębieni. Dlatego wydaje im się, że to, co widzą, to jest wszystko duch. I my być może dzisiaj mamy z tym samym kłopot, że podchodzimy też do tego, co jest najpiękniejsze w Kościele, do serca, o, o głoszenie Ewangelii, że Chrystus żyje, że zmartwychwstał, że pokonał śmierć, że On wyszedł z grobu, z cmentarza dla nas, że nam się wydaje, że to są takie sprawy duchowe, takie dobrze powiedziane, ładne myśli wyrażone, żeby wzbudzić jakieś uczucie religijne, jakiś dreszcz emocji. Nam się wydaje, że to wszystko jest taka sprawa duchowa, duchowość. Kiedyś mi opowiadała jedna znajoma moja w Lublinie, to było, że jechała na Wigilię Paschalną, Wielką Sobotę wieczór, na tą piękną, odnowioną liturgię i akurat stała na przystanku, autobus podjeżdża, wsiada do autobusu, a tam w środku inna jej znajoma koleżanka, która zrobiła duże oczy, mówi: w sobotę wieczór o tej porze ty jeszcze gdzieś jedziesz? A ona, gdzie jedziesz? A ona mówi, chciałam być trochę oryginalna, więc jej powiedziałam, a jadę na spotkanie z takim człowiekiem, który, który był zmarły, pochowali go na cmentarzu, on wyszedł z cmentarza i żyje. I ta druga się wyraźnie ożywiła, mówi, nie mów, gdzie, kto? No ona mówi, no, jadę na spotkanie z Jezusem, Chrystusem z Nazaretu. A tamta, e, a ja myślałem, że to naprawdę. I zobaczcie, no co się śmiejecie. <laughs> My często tak myślimy. My często tak myślimy, że to są tylko piękne słowa, to są piękne aforyzmy, które można sobie napisać na obrazku, wpisać w pamiętnik czasami, posłuchać. Nie przeszkadza, miło zawsze jest posłuchać. Wydaje nam się, że to wszystko są takie duchowości, że y, przygnębienia, które mamy w sercu i wątpliwości, które nosimy, które biorą się z życia, z tego, jak daje ci w skórę życie, w pracy, jak doświadczyłeś swoich grzechów, jak doświadczyłeś egoizmu, egoizmu twojego męża, czy twojego chłopaka, czy twojej dziewczyny.
Z powodu twoich problemów z pracą, finansowych, rachunków, długów, pojawiają się wątpliwości. I te wątpliwości powodują, że potem cały świat wiary, Ewangelii, Zmartwychwstania, Wielkanocy odsuwa się od nas o lata świetlne i nam się wydaje, że to wszystko jest takie nierealne, to znaczy takie nie, nie w zasięgu moich możliwości. Co ma ze mną wspólnego to, że ktoś być może kiedyś gdzieś tam zmartwychwstał? I te wątpliwości potem powodują, że cały fakt zmartwychwstania Chrystusa zamienia się w taką chmurkę religijną. Słowa, słowa, łatwo jest powiedzieć słowa. Duchowość. Zobaczcie, to jest coś ciekawego, że im zawsze przy okazji zmartwychwstania jakby wzmagają, wzmaga się w nas nieraz coś przeciwnego. Także teraz przy okazji wielki, tej Wielkiej Nocy już nawet znalazłem, zaraz po świętach, już pojawiały się rewelacje o tym, że jakiś znowu profesor archeologii z Izraela odkrył prawdziwy grób Jezusa. I w tym grobie był męski szkielet, rozumiecie? Jaki teraz, jaką teraz będą mieli zagwozdkę ci w Watykanie? Co teraz zrobić, jeśli tam jest szkielet? Tak jak parę lat temu było kolejną rewelacją James Cameron, amerykański reżyser. Nie oglądaliście pewnie wszyscy Titanica i inne filmy, Awatara i tak dalej. Też zrobił film dokumentalny pod szyldem National Geographic, jakoby dokopał się i odkrył prawdziwy grób Jezusa. I tam było jeszcze więcej rewelacji, bo jak odkryli, w środku to był szkielet męski, szkielet żeński i jeszcze małe szkieleciki. No widzicie? Znacie tą taką yy, yy, zabawę typu mamy cię? Nakryliśmy cię? Teraz się wytłumacz. W Kościele pierwotnym też były te same trudności. Wielu ludzi, nawet jeśli zbliżało się do Kościoła, zbliżało się do religijności, to miało kłopot z tym, żeby uwierzyć w zmartwychwstanie Chrystusa. Że Chrystus naprawdę zmartwychwstał. Dotknij swojego ciała, dotknij swoich nadgarstków. Połóż tutaj rękę. Bijące serce tu jest. Uchwyć się pulsu. Jezus po zmartwychwstaniu miał dokładnie to samo. Zmartwychwstał w ciele, zmartwychwstał fizycznie. Bił jego puls, biło jego serce, krążyła krew, miał żołądek, jadł. I my mamy z tym kłopot. I pierwsi chrześcijanie też mieli z tym kłopot. Jak uwierzyć w to, że ktoś wrócił z cmentarza? Jak uwierzyć w coś takiego? Dlatego byli także niektórzy, co twierdzili, że, że Jezus nie umarł na krzyżu, ale zemdlał. I potem jak go pochowali, no to doszło do samoobudzenia się. No i wyszedł z, z grobu grób, grób pusty, no i wyśpiewano sobie całą resztę. Nie, że zmartwychwstał, no i w ten sposób chrześcijanie się odurzają jak opium. Taką wiadomością. Inni też mówili, no, że umarł i tak jak być może umarł, no i tak jak umierają wszyscy, No i ale że zostawił ludzi, całą masę swoich uczniów, którzy byli tak sfrustrowani tym faktem, że ten mistrz, nauczyciel, który mówił o Królestwie Niebieskim, że ono nadchodzi, mówił o zwycięstwie, pokazał nowy sposób życia. On miał być Mesjaszem, on miał być królem na wieki. Śpiewano Hosanna i nagle został, na, je, na ich oczach dokonała się krwawa, bolesna jatka, egzekucja. Nie było wątpliwości, że go zmasakrowano, zabito. Tak jak wczoraj znalazłem historię Jana Rodowicza Anody, którego mamy ulicę tutaj na Ursynowie, którego esbecy w czterdziestym ósmym roku, na początku czterdziestego dziewiątego roku, tak zmasakrowali, że został potem wyrzucony z czwartego piętra urzędu S B. Są lekarze, którzy potem przyznawali się, że kiedy robili autopsję jego ciała, trudno było znaleźć nietkniętą kość, było pogruchotane, wewnętrzne wylewy. Nikt nie miał wątpliwości. Tak samo Jezus. I dlatego też potem było trudno uwierzyć tym uczniom, że to wszystko ma się tak nagle skończyć, cała ta historia, Królestwo Niebieskie nagle ma się skończyć taką gwałtowną, przedwczesną egzekucją. Kolejny sprawiedliwy, który podzielił los innych sprawiedliwych, niesprawiedliwie potraktowanych. I co zrobić? Ta frustracja była tak wielka i te nadzieje były tak nabrzmiałe w ludzkim sercu, że musieli sobie wymyśleć zmartwychwstanie. Im bardziej o tym y, powtarzali, tym bardziej w to wierzyli. Dzisiaj też mamy całą masę wielu mądrali, którzy próbują zinterpretować, dać tak zwane słuszne, naukowe uzasadnienie tak zwanego mitu o zmartwychwstaniu. Mnie zawsze to porusza, że naj, najczęściej to zmartwychwstają w publicznym, w publicznej świadomości yy, mity o tym, że on nie zmartwychwstał. Dzisiaj też się próbuje w ten sposób interpretować, że nawet na niektórych uczelniach też, W, w majestacie także dowodów naukowych, że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa to jest po prostu taki efekt zbiorowej frustracji. No można to sobie wytłumaczyć, że jak Ewangelia Jana mówi, że Jezus po złożeniu z grobu został umieszczony w grobowcu, który był w, w ogrodzie. Taki piękny ogród, rosną kwiatki, rosną rzodkiewki, rosną sałaty. Można sobie wyjaśnić, że przecież za życie, jeśli Jezus przyciągał tylu zwolenników, to po śmierci było ich jeszcze więcej. Co się tam mogło dziać przy grobie Jezusa? Pomyślcie, co się działo przy grobie księdza Popiełuszki, przy grobie Jana Pawła drugiego, niekończące się kolejki. Ludzi, którzy chcieli dotknąć, oddać hołd. Komuś takiemu. To nie mogło się podobać ogrodnikowi. Rzodkiewki podeptane, sałata poniszczona, kalafiorek urósł, znowu podeptali. Poszedł w nocy, przy, przeniósł to ciało Jezusa gdzieś indziej, nie wiadomo gdzie, uczniowie wymyślili, że zmartwychwstał.
Nawet napotkałem niedawno taką teorię jednego też naukowca, który próbował stwierdzić, że Jezus z Nazaretu tak naprawdę to nie było żadnej takiej historycznej postaci. Tylko że Jezus po hebrajsku Jehoszua to był rodzaj pewnego grzyba halucynogennego, który był w Palestynie. I zwolennicy tego grzyba halucynogennego po prostu się tak na, napakowali tym, że potem mieli wizję i sobie wymyślili zmartwychwstanie. I widzisz, gamoniu głupi, wierzysz w to. I coś takiego właśnie jest, im bardziej mamy serce obciążone, tym bardziej jesteśmy skłonni, żeby w coś takiego uwierzyć. Mieli rację ci wszyscy wielcy ludzie, którzy mówili, że człowiek, który nie wierzy w Boga, jest gotowy uwierzyć we wszystko. Także w to, że, że to wszystko jest lipa, że Jezusa nie ma, że to są wszystko teorie, że nas oszukują. Kolejna sensacja będzie ogłoszona. Dlatego Jezus Chrystus dzisiaj przychodzi do tych wszystkich niedowiarków, ale także do nas dzisiejszego wieczoru i poka- im pokazuje swoje ręce i nogi. Mówi, zobaczcie, to ja, jest, ja jestem, naprawdę. Dotknij. Co Jezus pokazuje? Dlaczego ręce i nogi pokazuje? Bo na rękach i nogach zostały ślady ran. Ślady gwoździ, które rozerwały tutaj tkankę, rozerwały układ nerwowy. Tu były dziury, tu było rozerwane mięso. Na mnie to robi wrażenie. Jezus po zmartwychwstaniu nie przeoblega się w inne ciało. Mimo że objawia się w ciele chwalebnym, ciele pięknym, to jednak pozostawił sobie rany. Tak samo jak pozostawia rany w twoim życiu i moim. Być może twoje małżeństwo nie jest doskonałe. I są różne rany, które sobie zadaliście. I w twojej rodzinie też jest wiele ran zadanych przez alkoholizm, przez gwałtowność, przez chamstwo, egoizm. Wiele ran nosimy w sobie i nieraz te rany właśnie powodują wątpliwości. I te rany powodują, że serce jest obciążone smutkiem, złymi myślami, beznadzieją. Chciałbyś gdzieś wyemigrować, chciałbyś gdzieś uciec stąd, ale gdzie? Nie wiadomo. I dlatego wszystko nam się wydaje potem teorią, ideologią, nierealne. Czy trzymamy wobec wszystkiego dystans, bo komu uwierzyć? Uwierzyć to znowu narazić się na kolejną frustrację, na kolejny ból, kolejny cios, to lepiej nie wierz. I dlatego dzisiaj Jezus Chrystus pokazuje swoje rany. Mówi, zobacz, ja zmartwychwstałem, ja żyję. Moje życie jest odnowione, ale zostawiłem sobie znaki mojego przywiązania do, do Ciebie.
Swoje rany, swoje dziury. Tak samo miłość Boga w naszym życiu poranionym, w twoim życiu, w moim życiu poranionym, pokiereszowanym, niedoskonałym. Może tam może objawić się potęga Boga, miłość Boga. Wierzysz w to? I zobaczcie, jest coś cudownego, bo kolejny krok, który robi Jezus Chrystus, to jest znowu zapisane wszystkie szczegóły w Ewangelii, które mają tak ogromne znaczenie dla nas. Macie coś do jedzenia? Zobaczcie, nie przynieśli mu szynki. No przepraszam, Żydzi nie jedzą szynki. Mogli mu przynieść serka, mascarpone, mogli mu <laughs> przynieść nie wiem co. Przynieśli mu rybę. A ryba to jest, to jest stworzenie, które yy, żyje i porusza się w głębinach. Przy dnie, gdzieś głęboko, trzeba po nią sięgnąć, trzeba ją złowić. Co znaczy, że przynieśli mu rybę? Co znaczy, że Jezus mówi, macie coś do jedzenia? Zachęca nas dzisiejszego wieczoru do tego, przynieś mi rybę. To znaczy, podziel się z tym, co jest na twoim dnie, co jest głęboko w tobie. Podziel się ze mną. To mówi Jezus Chrystus. Po tym, jak pokazał swoje rany chwalebne. Podziel się tym, co trzymasz w sekrecie, czego się wstydzisz, do czego się boisz wracać. Właśnie sięgnij z dna twojego życia. Tam być może jest bardzo złe wspomnienie, tam być może jest jakiś straszny grzech, tam jest ciemność, tam są wątpliwości, tam jest twoja niewiara, którą przykryła politura religijna. I ciągle jest ci z tym źle. I ciągle nie chodzisz równo i nie chodzisz dobrze w życiu. Za każdym razem wystarczy jakiś kolejny powód i już nie wiadomo, dlaczego tak szybko się wypełniasz rozpaczą albo zniechęceniem, albo złością. Co jest przyczyną tego? Sięgnij w głąb i przynieś mi to, mówi Jezus Chrystus, podziel się ze mną, a ja podzielę się z Tobą tym, co przynoszę z góry, z nieba. Jezus Chrystus rzuca na uczniów światło. Światło zmartwychwstania, światło Jego zwycięstwa. To jest coś niezwykłe, bo Ewangelia w pewnym momencie powiedziała, że wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. Rozumiecie, dlaczego to wszystko się miało wydarzyć, mówi Jezus? Mesjasz musiał cierpieć, ale zmartwychwstał, żyje. I od tego momentu wszędzie na całym świecie będzie głoszone nawrócenie i przebaczenie grzechów. Masz to światło w życiu? Zobaczcie, to jest coś niezwykłego. Jezus przychodzi, żeby oświecić nasz umysł. Jest ogromna różnica, w jaki sposób patrzymy na swoje własne życie albo na życie innych ludzi, na życie tego kraju, naszej ojczyzny, na, na, na życie ludzi, z którymi jesteś w pracy, na życie drugiej osoby, z którą się związałeś albo z którą się rozwiodłeś, albo od której uciekłeś.
Mieć światło, które płynie od Chrystusa zmartwychwstałego, światło wiary, inne oczy, inny sposób patrzenia. To jest coś niezwykle ważne. Właśnie w, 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 z tą intencją Jezus posyła apostołów i od dwóch tysięcy lat apostołowie idą, żeby głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Po co? Żeby oświecać ludziom umysły. Dawać światło na życie, nowy sposób patrzenia na swoje życie w świetle Ewangelii, zmartwychwstania. Zobaczcie, to zostało detalicznie pokazane w Dziejach Apostolskich w tym pierwszym krótkim czytaniu. Piotr wstaje po zmartwychwstaniu, po zesłaniu Ducha Świętego i mówi do ludzi: Bóg naszych ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba wsławił Jezusa, swego sługę. Co to oznacza? Piotr to mówi do ludzi, którzy są w świątyni w Jerozolimie. Ci ludzie przyszli do, do świątyni, żeby się modlić. Każdy wierzący Żyd modli się o piętnastej po południu. Wznosi taką modlitwę, która się nazywa Mincha. Ta modlitwa wygląda mniej więcej w ten sposób. Bądź uwielbiony, bądź błogosławiony, Boże ojców naszych, Boże Abrahama, Boże Izaaka, Boże Jakuba. Ta modlitwa, która wspomina ważne postaci i ważne y, momenty z historii zbawienia, dzięki której objawił się Bóg i dzięki której ja mogę wejść z Nim w kontakt. I co się dzieje? Ten Piotr, który zaczyna głosić Bóg waszych ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Jakuba, to jest ten Bóg, do którego dopiero co przed chwilą się modliłeś. Ten właśnie Bóg wskrzesił, wsławił, uwielbił swojego sługę Jezusa. Co to oznacza? I święty Piotr szybko dodaje, którego wyście ukrzyżowali, którego żyście, wyście wyparli się, a wyprosiliście o ułaskawienie dla zabójcy. I to jest sedno dzisiejszego wieczoru, to jest sedno dzisiejszej Ewangelii. W jaki sposób Jezus Chrystus przychodzi, żeby oświecić nasze umysły. Święty Piotr y, czyni aluzję wyraźną i ewidentną do Wielkiego Piątku. Słyszeliśmy to dwa tygodnie temu, kiedy Piłat, y, który dokonuje pewnej gry między Jezusem a tłumem, chce doprowadzić do maksimum napięcia, dynamiki. Zaczyna, stawia przed ludźmi Jezusa udręczonego, ubiczowanego, zmaltretowanego i, i stawia Barabasza. Właśnie o tym mówi święty Piotr dzisiaj. Wyprosiliście ułaskawienie dla bandyty, a zaparliście się dawcy życia. To jest największa prawda o naszym życiu. Dlaczego nam jest dzisiaj źle? Dlaczego nam jest trudno? Skąd się biorą wątpliwości? Biorą się z naszych wyborów, które dokonujemy, dokony, dokonujemy i których dokonywaliśmy w momencie, kiedy nie mieliśmy światła. Nie mieliśmy oczu oświeconych, nie wiedzieliśmy, w którą stronę iść.
Masz Jezusa i masz Barabasza. Dwa sposoby rozwiązywania problemów w życiu. Dwa sposoby szukania tego, co jest słuszne i sprawiedliwe. Jezus, który daje się zakatować, który nie odpowiada złem na zło, chamstwem na chamstwo, który odpowiada miłosierdziem i przebaczeniem wobec zaciśniętych pięści, wobec zaciśniętych ust, wobec bezczelności, podłości, pozwala się zranić, nie wyciągając konsekwencji, kocha i przebacza. To jest pewien sposób, to jest pewna filozofia życia, to jest pewna mądrość życiowa. A z drugiej strony druga mądrość życiowa, alternatywna, Barabasz. Barabasz, powiada Ewangelia, był przestępcą. To jest inny sposób rozwiązywania problemów. To jest, to jest rozwiązywanie problemów poprzez przemoc. Krótkie, krótkie przesłanie. Walnąć pięścią w stół, zdenerwować się, zezłościć się, dać drugiemu w pysk. I, ba- i, i, i bardzo często, maj, nie mając światła, mając umysł, który jest pogrążony w tym sposobie myślenia, daliśmy się kierować takim właśnie instynktem. I nawet nie zdając sobie z tego sprawy, wybieraliśmy Barabasza, a odrzucaliśmy Jezusa Chrystusa. Dlatego nam jest w życiu tak źle. Dlatego się tak źle nam żyje w życiu, gdzie wystarczy, wystarczy jedna minuta i przechodzi się z, euf- z euforii do nienawiści. Gdzie wystarczy niewiele, żeby się poczęstować najgorszymi słowami, najgorszym chamstwem, gdzie wylewa się żółć. Nie może być dobrze nam w takiej cywilizacji, która jest cywilizacją żółci, gdzie każdy cię denerwuje, gdzie możesz patrzeć na gębę drugiego człowieka, gdzie wychodzi, wyjeżdżasz na ulicę, wystarczy, zaje, zasiądziesz za kółkiem i już jesteś zdenerwowany. Bo inni przecież po tej Warszawie jeżdżą jak debile, kto im dał prawo jazdy. A te wszystkie y, y, doły w, w jezdniach, te, te, te wszystkie niezareperowane asfalty, wiecie, czy, czyja to jest wina? To jest wina tych Żydów i pedałów, którzy się y, biorą do władzy, a nie umieją tego robić. I wylewasz żółć nieustannie i wracasz do domu i potem włączysz sobie telewizor wieczorem i słyszysz: pan jest chamem, pan jest idiotą, pan jest agentem, proszę mi nie przerywać. I masz już tego wszystkiego dość. I następnego dnia masz jeszcze gorszy nastrój. I nie wiesz, dlaczego ci jest tak źle. I nie wiesz, dlaczego jesteś nieszczęśliwy. Umysł coraz bardziej pogrąża się w mroku, w ciemności. Dajemy się z dnia na dzień przekonać, że żyjemy wśród wampirów, zombie, ludzi, którzy są niegodni szacunku. Trzeba potraktować szybko i, i, i skutecznie. Najbardziej skutecznie jesteś wtedy, kiedy otworzysz gębę, kiedy podniesiesz głos, kiedy się wydrzesz na kogoś drugiego, kiedy pokażesz drugiemu, kto tu rządzi, czyja jest władza. Jest nam z tym źle. Dlatego Jezus Chrystus dzisiaj na nowo przebija się przez te mgły, opary naszego doświadczenia życiowego, który płynie, bierze się z umysłu pogrążonego w mroku i z wątpliwości, które nosimy w sercu. Nieraz się źle traktujemy wzajemnie, nie dlatego, że ten drugi zasługuje na takie traktowanie, tylko dlatego, że masz w sercu kwas, że masz w sobie ciemność, że nie czujesz się kochany, nie czujesz się akceptowany. I to powoduje, że się spontanicznie zaciskają pięści, spontanicznie wyrastają ci, ci pazury, rosną kły. Jesteśmy wobec siebie niemiłosierni, nielitościwi i podli, mimo tego, że tego nienawidzimy. Że chcielibyśmy, żeby było zupełnie inaczej. I dlatego Jezus Chrystus dzisiaj przebija się przez te opary, przez te mgły, żeby pokazać się na nowo dzisiaj i pokazać swoje ręce udręczone, zmaltretowane i mówi: ja jestem. Nie bój się, nie jesteś sam. Rozumiesz, że to wszystko musiało się stać? Rozumiesz teraz, dlaczego ta masakra na krzyżu? Bo Jezus całą złość, którą chcieliśmy wyrzucić na innych ludzi, na najbliższych, na rządzących, na, na sąsiadów, na winnych i odpowiedzialnych za całe zło tego świata, On przekierował na siebie samego. I stał się tym, który przyjmuje zło, nie puszczając go dalej w obieg, zatrzymując go na sobie. To jest miłosierdzie. Rozumiecie, mówi Jezus Chrystus, dlaczego Mesjasz musi cierpieć? Dlaczego te rany? Dlaczego ta masakra? Bo ja biorę zło tego świata na siebie, żeby odpowiedzieć miłością i przebaczeniem. Rozumiesz, co znaczy, że ten sposób życia, ta miłość została wskrzeszona z martwych, uwiarygodniona przez Boga, uwierzytelniona. Bóg przyłożył do tego pieczęć i powiedział: to właśnie chcę, to jestem ja. Taki rodzaj miłości, to jestem ja. Przyjmujesz to? Wierzysz w to? Kochani, zawsze będziemy wolni. Jutro albo nawet wieczorem dzisiaj, jak wyjdziesz z tego kościoła i wrócisz do domu i sobie włączysz internet, możesz na nowo kontynuować wylewanie żółci z twojego serca. Wystarczy wejść na jakiś social network i tam wtedy poczęstować wszystkich od najgorszych. Możesz wtedy sobie podreperować dobre samopoczucie. Jutro możesz znowu się na kogoś wydrzeć. Możesz komuś pokazać swoją bezczelność. Możesz komuś zaripostować ciętą, ironiczną uwagą. Możesz kogoś przebić na wylot. Możesz komuś przebić opony. Możesz kogoś walnąć. Do czego, dokąd zmierzasz? Dokąd idziesz? W stronę pustki, piekła. Bo piekło to samotność, piekło to jest, piekło to niemożliwość kochania.
Ale to nie jest środowisko dla nas. Dlatego Jezus dzisiaj zatrzymuje się wieczorem i mówi: daj mi rybę. Wydobądź to, co jest, co jest dla ciebie najtrudniejsze. Wydobądź to, co jest na samym dnie twojego życia. A ja to przemienię. I Jezus podczas gdy do nas mówi, oświeca nasze umysły, nasyca nas światłem. Ma ogromną konsekwencję w życiu to, czy wierzysz, że zmartwychwstał Jezus Chrystus, czy nie. Bo jeśli Chrystus naprawdę zmartwychwstał, jeśli naprawdę ktoś wyszedł z cmentarza, jeśli ktoś pokonał yy, śmierć, pokonał rozkład cielesny, jeśli ktoś to wszystko zwyciężył, to rzeczywiście yy, wszystko przyjmie inny obrót w naszym życiu. Mieć to światło, mieć umysł oświecony yy, miłością Boga, dobrą nowiną.